Sawadika, dzisiaj 19 grudnia. Jest już dosyć późno, bo jest już pół do trzeciej. Mieliśmy wczoraj jedzenie na wynos, więc nie musieliśmy nigdzie wychodzić wcześniej. Teraz dopiero wyszliśmy z domu. I jedziemy do MBK, to jest takie centrum handlowe.
Najbardziej chyba popularne.
No jeden z najbardziej popularnych, więc będziemy mieli okazję pokazać, jak tutaj wygląda okolica.
Takie typowo pod turystów zrobione to MBK jest.
Tak. No niekoniecznie. Więc będziemy mogli okazję pokazać, jak tutaj wygląda Bangkok, jak wyglądają okolice, jak się porusza po Bangkoku. Tu jest ogromne skrzyżowanie, a my wchodzimy właśnie do metra. Musimy przejechać jedną stację metrem i później chyba z 5 BTS-em. Metro to jest MRT, ono jeździ pod ziemią, a BTS to jest kolejka nadziemna. O, my jesteśmy właśnie w tym miejscu. Musimy przejechać jedną stację metrem, przesiąść się do BTS-a i przejechać tutaj na stację Siam. I zjeżdżamy jeszcze niżej, jeszcze niżej pod ziemię. O, tu są już bramki, zaraz będziemy kupować bilet. Bilet kupujemy w automacie. Chcemy jechać na stację Chatuchak. Wybieramy Chatuchak. O 16 batów, nie da się zmienić, żeby było więcej osób. Teraz włóż 20 batów. Okej. No dobrze, to wyjmiemy potem razem. Automat wydał już resztę. A bilety są w postaci takich żetonów.
Niestety długo trzeba iść między MRT a BTS-em. Już są długie, długie przejścia, długie korytarze. Na szczęście nie ma dużo ludzi jeszcze o tej porze. O, to jest jedno z fajniejszych wizualnie miejsc w Bangkoku. Takie bardzo modernistyczne, bardzo takie futurystyczne.
Ja sobie zamówiłem coś eksperymentalnego, coś strasznie dziwnego, nie wiem, co to jest w ogóle.
Czemu ja tego nie zamówiłam?
Ale jest przepyszne. To jest niby jakiś roti, czyli jakiś placek z żółtym curry albo zielonym, już nie pamiętam. Curry jest przepyszne, tylko bardzo ostre.
Ja już będę miała coś dla siebie.
I nie wiem jeszcze, jak to zjeść, zaraz zobaczymy. To roti jest przepyszne. Nie wiem, czy będzie w kamerze słychać, jak ono chrupie, jak je kroję. Jest po prostu przechrupkie. Jest całkiem dobre. Bierzemy sobie teraz to roti. To jest przepyszne. Miam, miam. Są takie labirynty, że się właśnie zgubiliśmy i nie możemy znaleźć wyjścia. Nie ma wyjścia stąd. Którędy tutaj wyjść? Jest tyle uliczek takich gęstych, zakrętów, że nie widać drogi powrotnej.
Tam?
Chyba tam. O, chyba nam się udało.
Nie, nie wiem. Nie wiem, gdzie idziemy. Ale to jest strasznie męczące kupowanie czegoś, bo tylko się do czegoś podejdzie, wykaże zainteresowanie, to zaraz podchodzi sprzedawca i już wciska swoje kity, że zniżka, że zniżka, dobra cena.
Ja po prostu znamy na pamięć.
Tak. Zniżka fajnie, ale jak już po prostu wiemy, o co chodzi i ceny są tutaj tak zawyżone, że nie chce się tego po prostu słuchać.
Tego słuchać.
No ale w końcu znaleźliśmy jakąś drogę wyjścia, więc jesteśmy uratowani. Jesteśmy cały czas w dzielnicy Siam, która jest no taką mocno zakupową, centrowo-handlową dzielnicą. Całkiem to jest ładnie, to jest taki powiedzmy deptak, dużo tutaj ludzi, dużo sklepów, tu jest bardzo dużo salonów fryzjerskich i salonów spa. I kolejny bazar. Tajowie po prostu uwielbiają bazary. Bazary są wszędzie. To są kartki świąteczne, takie rozkładane, które się składają.
250, 150.
Różne ciekawe, świąteczne. Niestety trochę przesadzili z cenami tych kartek świąteczne, czy tych rozkładanych kartek, ponieważ kosztują 250, czyli 25 zł, a kiedyś kosztowały 10 zł. Mamy właśnie stację BTS Siam i pod stacją oczywiście jest bazar, kolejny bazar. Znaczy tutaj jest bazar się jeden nie kończy, a zaczyna się już drugi, więc bazary są prawie wszędzie. Tam jest wyjazd z centrum handlowego Siam Center. Mnóstwo samochodów wyjeżdża. To jest jedna z ruchliwszych dróg. I dwupoziomowa stacja BTS. Tu się krzyżują dwie linie BTS.
No niestety jest taki tłok, że nie da się iść. Teraz ludzie wychodzą, wchodzą tutaj do metra, znaczy do BTS-u. Jest tłok, wąskie uliczki są zapchane straganami i niestety idzie się prędkością stopka po stopce, stopka po stopce. Może ktoś chętny na kalmara? Kalmar pieczony na grillu. Dużo ludzi jest chętnych. Kasia, chcesz kalmara napieczonego? I inne jedzonka. O, jakieś pierożki, wontony, kurczak pieczony, wszystko jest. A w przerwie można sobie tutaj wejść na masaż. Masaż stóp, masaż ciała. Jesteśmy cały czas na ulicy Siam, czy tam dzielnicy Siam. Jedna naprawdę z główniejszych ulic, tu są największe centra handlowe. To jest cały czas Siam Center. I mamy uliczną restaurację. Tam w tamtym miejscu jest garkuchnia, tam smażą, gotują. I normalnie takie polowe stoliki rozstawione są wzdłuż ulicy na chodniku. A tutaj pani robi sałatkę, papaya salad. I tutaj w tle widzimy najwyższy budynek w Bangkoku. To jest Baiyoke Sky Hotel. Byliśmy tam kiedyś na samej górze na kolacji, którą wygraliśmy na vlogu Skok w Bok Vlog. Pozdrawiamy Maćka. To jest właśnie najwyższy budynek w Bangkoku. Bangkok słynie też z jednych z największych korków. No i właśnie mamy obraz takiego korka. Samochody po horyzont. I korek również tutaj na kładce jest. To jest po prostu korek. Masa ludzi.